Witam w kolejnym filmiku. Niestety musiałam zrezygnować z zoo, dlatego że trzeba było trochę ogarnąć kwestię czasową, że jest to chyba średnio realne. Biorąc pod uwagę, że gdzieś tam mogę trafić jeszcze w korki <laughs> na przykład. W użyciu perfumowym różne wiśniowości, ale też jeszcze inne takie różo-bordowości. Też, że tak powiem, dogłębniejsze sprawdzanie po czasie też mojego nowego zapachu Peonia nel Jardín. Jest to pierwszy zapach, chyba trochę nagrywałam o tym, gdzie użyłam pewien składnik zielony pierwszy raz. W ogóle muszę chyba jednak te wszelkie informacje składnikowe osobno oznaczać i podpinać, muszę trochę tych playlist nowych porobić. Między innymi właśnie jest ta nowa seria, gdzie pierwszy odcinek jest o 7 rolach mchu, kolejna będzie o szafranie, ale nie tylko, ale też chciałabym powiedzieć o składniku artemizji. Myślę, że mało znanym amirisie. Amyris, chyba tak to się wymawia. Przepisane amyris. Wydźwięk go zbliżony, jeżeli chodzi o kwestie sandałowcowe. W ogóle tematów sporo, muszę sobie zrobić listę. Chociaż i tak gdzieś w drodze i tak dalej realizuję, to różnie to bywa. Czasami po prostu coś mi umknie. Dlatego czasami w takich filmikach właśnie wielotematowych zaznaczam jakiś temat, żeby w razie czego potem może ktoś mi przypomniał, bo ja sobie przypomnę, chociaż ja swoich filmików nie oglądam, <laughs> ale może ktoś tam potem coś dopyta, nie wiem. W każdym razie muszę troszeczkę mocniej nie tylko opowiadać o tych tworzonych zapachach, zamysłach, kwestiach, które chcę zrealizować i realizacji, i efekcie, i tych obrazach perfumowych, tych zapachach, ale też właśnie typowo o składnikach. A tak mnie wzięło właśnie przy okazji tej artemizji. Mam taki naturalny ekstrakt i powiem szczerze, to jest w ogóle ta zielona, aromatyczna, ale ona ma bardzo ładnie wkomponowany taki niuans ładnej, ładnej zielonej mięty. A na przykład mam naturalny ekstrakt miętowy, którego składniki się w ogóle trzyma w lodówce przed w ogóle takim typowym tworzeniem, używaniem i tak obserwuję, żeby nie przychodzić mi autobusem. I ona jest dla mnie za mocna, oczywiście po rozumiem, będzie trochę słabsza, ale jednak ten niuans miętowy mi się bardziej podoba w tej artemizji. Widzę, że mój autobus, także kończę. Odezwę się później. Jutro może coś nagram, to można zaproponować jakiś temat, może akurat będę mieć czas chodząc, spacerując zrealizować.